Zakwieceni przedstawiają Algor Genshin Impact fanfiction autorstwa Linkemon. Klee mocniej ścisnęła szaliczek. Nie umiała go zawiązać tak idealnie, jak robili to dorośli, ale to nie szkodziło. Jakoś się trzymał. Nie żeby robił wielką różnicę. W Dragonspine zawsze było lodowato. Porywisty wiatr dmuchał i dmuchał. Mróz szczypał ją w policzki, więc rozcierała je raz po raz dłońmi ukrytymi w czerwonych rękawiczkach. Przystanęła na moment. Po namyśle skręciła w lewo. Kiedy po ścieżkach prowadził ją braciszek, trasa wydawała się łatwiejsza. Teraz każda sosna wyglądała podobnie. Były pokryte soplami. Nie zapowiadała się na to, żeby miały się rozpuścić. Przynajmniej nie w najbliższym czasie. Dziewczynka liczyła na to, że w obozowisku będzie się paliło ognisko. Zawsze, gdy tam przychodziła, od razu opuszczało ją całe zimno. Jasne, złoto-pomarańczowe płomienie wesoło skakały po suchym drewnie. Albedo robił dla niej szaszłyki albo gulasz. Miłe ciepło rozchodziło się po całym ciele, gdy próbowała jego potraw. Idealnie przyprawione i smaczne. Mama umiała wiele rzeczy, ale nigdy nie potrafiła dobrze gotować. Klee zdziwiła się, widząc zarys laboratorium. Żadnego światła, ani jednej lampki. Tylko księżyc odbijał śnieg pod jej stopami. Może braciszek już spał? Ale w czasie eksperymentów nigdy się nie kładł. Właściwie im dłużej się zastanawiała, tym trudniej było sobie przypomnieć, czy kiedykolwiek widziała, jak śpi. Zawsze zakładała, że kładzie się po niej. Im bliżej było do szczytu góry, tym chłodniej się robiło. Poprawiła czapeczkę. Na ostatniej prostej popędziła biegiem w stronę znajomego miejsca. Braciszek! Rzuciła się do uścisku, gdy tylko zobaczyła sylwetkę chłopaka. Rozpostarła ramionka, by się przytulić, ale coś było nie tak. Wyczuła to. Albedo nie zrobił niczego, co zawsze robił. Nie wyciągnął rąk, nie poklepał po głowie, nie uśmiechnął się. Wiedziała, bo spojrzała w górę.
Klee, co ty tutaj robisz? Głos zdradzał szczere zdziwienie. A więc o to mu chodziło. Pokiwała głową sama do siebie. Musiał się martwić, że tu przyszła. W końcu w Dragonspine było pełno potworów. Wujek Kaja nawet specjalnie dopisał jej do listy zasad, żeby nigdy, nigdy, przenigdy nie przychodziła tu sama. Teraz na pewno skończy za karę w izolatce. Mistrzyni Jean porządnie ją skrzyczy. Nie lubiła tego, ale już sobie w tajemnicy przygotowała materiały do bomb, więc może tym razem nie będzie jej się tak nudzić. Tym razem wiedziała, co robi, uciekając z pokoju. Klee złamała zasady, bo chciała się zobaczyć z Albedo. Klee przeprasza. Spuściła wzrok, zamykając oczy. Puściła na próbę łezkę. Nie potrafił się na nią długo gniewać. Podniosła powiekę, żeby zobaczyć, czy przyniosło to zamierzony efekt. Na jego twarzy nie malował się wyraz dezaprobaty, więc pozwoliła sobie na uśmiech. W końcu przejście takiego kawału drogi w nocy nie było łatwe. Musiała się dobrze kryć, żeby nikt jej nie zauważył. Wracaj do domu. Ton jego głosu był spokojny. Tak bardzo spokojny, że dziewczynka w zastanowieniu przechyliła głowę. Klee nie może wrócić. Braciszek musi pomóc w Mondstadt. Od kilku tygodni sypie śnieg i wcale nie chce przestać. Złapała go za rękę. Była zimna jak zawsze. To nie było nic nowego. Jednak nie ścisnął jej dłoni, jak zwykle robił. Spojrzał tylko na swoją drugą rękę. Z początku zimno nawet jej się spodobało. W mieście i okolicach nigdy nie było śniegu. Aż pewnego dnia z nieba zaczęły padać bielutkie płatki. Rzuciła się do zabawy. Lepiła ogromne bałwany większe od niej samej. A potem rzucała śnieżkami z dziećmi z miasta. A kiedy już jej się znudziło, wypychała worek słomą, by móc zjeżdżać z pagórków. Tylko że z każdym dniem pagórki rosły, bo bieli było coraz więcej i więcej. Któregoś dnia rycerze ogłosili, że aż za dużo, zaczynając rozdawać koce i opał. Mistrzyni Jean znikała na całe dnie. Nikt nie miał czasu na zabawę z Klee. Ciocia Lisa gorączkowo szukała jakichś informacji w grubych, pokrytych kurzem księgach. Nie chciała jej pomocy. Wujkowie Kaja i Diluc biegali od miasta do Dawn Winery i z powrotem, przynosząc stamtąd różne rzeczy. Niedługo potem zaczęło brakować jedzenia. Klee słuchała, co mówiono na głównym placu. Tegoroczne zbiory zostały zniszczone. Kupcy nie mogli wyjechać ani wjechać do Mondstadt. To oznaczało, że od teraz muszą jeść mniej.
Zrobiło jej się smutno, ale postanowiła, że da radę bez deseru przez jakiś czas. Tylko że potem podsłuchała wieczorną naradę w głównym gabinecie. To właśnie sprawiło, że zrobiła wszystko, czego miała nie robić. Czyli wymykać się. Wymykać się bez opieki dorosłych. Wymykać się bez opieki dorosłych do Dragonspine. Albedo przed wyjazdem powiedział jej, że robi wielki eksperyment. Pamiętała, że przytulił ją wtedy bardzo mocno, aż musiała mu ze śmiechem przypomnieć, że potrzebuje powietrza. Jakoś tak dziwnie wtedy na nią patrzył. Dała mu całusa w policzek na pożegnanie. Wyglądał inaczej niż zawsze. Dziwnie smutno. Długo rozmawiał z Sucrose i Timaeusem, a przedtem jeszcze z rycerzami w kwaterze głównej. Zniknął, machając jej na pożegnanie. Dlatego, kiedy Klee usłyszała, jak Jean mówi, że Albedo się nie udało, zrozumiała, że coś jest nie tak. Ta zima to był eksperyment? I do tego nieudany? Po co miałby to robić? Nigdy nie umiała podążać tymi samymi ścieżkami co dorośli. Jednak wiedziała jedno. Jeśli on potrafił zmienić pogodę, to na pewno umiał ją też przywrócić do tego, co było. A wszyscy teraz bardzo tego potrzebowali. Zrobisz coś z tym? Żeby, no wiesz, żeby przestało padać? Spytała z nadzieją. Z tym nie da się nic zrobić. Głos był nieobecny. Braciszek spoglądał w stronę szczytu gór. Utkwił tam wzrok na długi czas. Dziewczynka wtężyła czerwone oczka, próbując zrozumieć, co dokładnie tam widzi. Znalazła jednak jedynie ścieżkę prowadzącą dalej i kilka mroźnych slajmów. Klee rozejrzała się po okolicy. Właściwie wcześniej tego nie zauważyła, ale sprzęt laboratoryjny pokryty był lodem. Szron osiadł na wszystkim. Wysoka szafka z buteleczkami różnych substancji, którą tak lubiła oglądać, wystawała tylko w połowie. Ognisko, za którym ciepłem tęskniła, zniknęło gdzieś pod śniegiem. Nikt nie rozpalił nowego od dawna. Namiot też wydawał się prawie zawalać pod naporem puchu. Jak on tu wytrzymywał przez tyle czasu? Pokręciła głową. To było teraz nieistotne. Musiała się skupić. Ale... Nie ma żadnego ale. Wszyscy w Mondstadt zginą. Już za późno. Odejdź.
Braciszek nigdy tak nie mówił. Klee nigdzie się nie rusza bez Albedo. Oznajmiła stanowczo. Ponownie złapała go za rękę. Tym razem się wyrwał. Zupełnie się tego nie spodziewała. Siła, z jaką to zrobił, sprawiła, że poleciała do tyłu. Wylądowała w małej zaspie. Otrzepała sukienkę i płaszcz. Jasne włosy, do tej pory zebrane w dwie kitki, wydostały się z uczesania. Ubranie zaczęło przemakać. Czuła, że robi jej się coraz zimniej. Ciało mimowolnie zaczęło dygotać. Wracaj, skąd przyszłaś! Ten wzrok nie należał do Albedo. Po raz pierwszy, odkąd go poznała, zaczęła się go bać. Nie był to taki rodzaj strachu, jak ten, gdy dostała nagany. To było przerażenie zmieszane z niedowierzaniem, od którego szczękały zęby. Niebieskie tęczówki błyszczały groźnie. Jej oddech zmieniał się w parę w powietrzu. Bała się poruszyć. Czy naprawdę zrobiło się zimniej, czy tylko jej się wydawało? Nie! Tupnęła nogą. Musiała być stanowcza, jeśli chciała coś osiągnąć. Mistrzyni Jean mówiła, że braciszkowi się nie udało, więc niech teraz braciszek wróci ze mną i wszystko wyjaśni. A potem razem znowu zrobimy wiosnę. Naprawdę w to wierzyła. Z nią przecież zawsze tak było. Przyznawała się do winy. Potem dostawała naganę i karę. Ale na koniec zawsze jej wybaczano. Dlaczego Albedo wcale jej nie słuchał? Zupełnie jakby był kimś innym. Może nie chciał zejść na dół, bo bał się, co powiedzą jego przyjaciele? Przecież musiał wiedzieć, że na pewno wybaczą mu ten eksperyment. Powiem to ostatni raz. Odejdź stąd. Miecz w jego dłoni był szybki. Tak szybki, że Klee nie zobaczyła go do momentu, aż nie pojawił się tuż przy jej szyi. Z niedowierzaniem popatrzyła na twarz chłopaka. Gula w gardle urosła niespodziewanie, nie dając jej wydusić z siebie ani słowa. Nie mogła w to uwierzyć. W głowie miała tylko jedno słowo – uciekać. Tak więc załkała głośno i zawróciła. Potykając się o własne nogi, popędziła w dół stoku. Łzy przesłaniały jej widok, kiedy w mroku nocy szukała właściwej ścieżki powrotnej. Albedo wypuścił broń z ręki. Klęcząc na śniegu, patrzył w kierunku odchodzącej dziewczynki. Nie, nie, nie! Wrzasnął. Złapał się za głowę. Potrząsał nią z całej siły, jakby to miało wyczyścić wszystkie myśli.
Jeśli to właśnie było bycie człowiekiem, to nie chciał już nim być. Żałował, że Rhinedottir w ogóle go stworzyła. Podobno nie potrafił odczuwać emocji. Więc czym było to przerażające wrażenie, że coś jest nie tak? I ten chłód, który rozchodził się po jego organizmie, choć nigdy nie przeszkadzała mu temperatura. Kolejny raz spojrzał na swoje ręce. Wiedział, że to niemożliwe. Był wytworem alchemii. Znał się na niej jak nikt inny. A jednak krew była tam, ilekroć skierował na nią wzrok. Zmywał ją raz po raz w lodowatych jeziorach Dragonspine. Tarł nieustannie, ale czerwień nie chciała zejść. Podążała za nim krok w krok. Podobnie jak cień jego drugiego ja. Tego, które leżało teraz gdzieś wyżej martwe. Sam przebił jego ciało. Dlaczego więc miał wrażenie, że idzie za nim? Nieustannie słyszał jego podszepty między skrzypiącymi drzewami. To było tak, tak ludzkie. Przecież właśnie tego chciał. Wykonać swój plan. Zostać jedynym. Dlaczego więc czuł się źle? Spojrzał na swoje odbicie w ostrzu. W klindze kolejny raz ujrzał swojego sobowtóra. Ręka trzęsła się, gdy przyłożył miecz do klatki piersiowej. Musiał coś zrobić. Cokolwiek, by pozbyć się tego wrażenia. Chciał mieć prawdziwe serce. Dlaczego miał wrażenie, że zamiast niego zyskał bryłę lodu?